Taka jest tendencja, że uciekamy na razie rywalom. Myślę, że w Malezji podobno ma być mokry tor, więc patrząc się na naszą jazdę w tamtym roku w Chinach, również może być bardzo dobrze. I myślę, że tu jeszcze uciekniemy rywalom, natomiast później może już się zacząć wyrównywać powoli, aczkolwiek w Kanadzie na pewno będziemy bardzo mocni, bo już mamy bardzo dobrego seta i na czasówce byliśmy na pierwszych dwóch miejscach i chcemy dublet tam zrobić. Więc myślę, że jeżeli chodzi o tytuł w konstruktorach, to już praktycznie nikt nam nie zagrozi. Aczkolwiek, tak jak mówię, Ferrari będzie groźne na pewno, może Red Bull, który też dobrze jeździ, no i nie wiadomo jak forma Lotusa.
No ja tylko chcę dodać, że naszym głównym atutem jest to, że jesteśmy bardzo zgrani. Na przykład jeśli jedziemy jeden za drugim, to nie walczymy ze sobą, tylko się wspieramy, mówimy, kiedy zjeżdżamy na pit stopy i tak dalej. Wszystko dla dobra teamu, a nie tylko jazda indywidualna.
Czyli Team Order, który na szczęście w tym roku został, zakaz został wycofany.
Dokładnie.
Piotr, możesz skomentować jakoś swój wyścig? Zaraz po starcie byłeś na bardzo dobrej drugiej pozycji, no a potem niestety coś się posypało.
No tak, miałem bardzo dobry start. Byłem na trzecim miejscu po pierwszym zakręcie. Jechałem za Bartkiem, no i później na około chyba 10. okrążeniu jechał przede mną kierowca dublowany Łukasz Nawrat, który zaliczył spina na pierwszym zakręcie. No i niestety nie zdążyłem skontrować i uderzyłem prosto w niego, miałem uszkodzone przednie skrzydło. No i potem jeszcze niestety pękła mi prawa przednia opona, musiałem zjechać do pit stopu, mój pit stop trwał 40 sekund. No i niestety wyszło tak, że kolejne moje dwa pity miały też po 18 sekund, mieliśmy problemy w pitach. No i dojechałem na odległym 10. miejscu. Nie jestem zadowolony z tego miejsca, ponieważ miałem bardzo dobre kwalifikacje, miałem też dobrego setupa na wyścig, więc ogólnie nie jestem zadowolony z wyścigu.
Co możecie jeszcze powiedzieć o Dominiku Chruścińskim, bardziej znanym jako Domino? W poprzednich sezonach ligi prezentował się bardzo dobrze, teraz lekko odstaje od Fira. No i czy sądzicie, że on będzie właśnie największym rywalem w walce o tytuł indywidualnego mistrza?
No ja nie mam co do tego wątpliwości, no chyba że właśnie Tupac się włączy jeszcze do walki. No dla mnie Domino, on jeździł pod nickiem Kubica w pierwszym sezonie, no to był kierowca po prostu nieosiągalny dla mnie wtedy Raz udało mi się na spamu zagrozić, bo wywalczyłem pole position, ale w wyścigu tak czy tak mnie objechał. No teraz nie wiem, co się stało, czy on jeździ gorzej, czy ja jeżdżę lepiej, no ale chyba jeżdżę lepiej, skoro wygrywam. Nie chwaląc się. No nie wiem, ale jak dla mnie, no teraz ja wygrywam, może przyjdą tory, które jemu podpasują, ja będę miał jakiegoś pecha, nie ukończę wyścigu, wszystko się jeszcze może zdarzyć, więc jak dla mnie to jest dalej dość duża konkurencja.
No tak słyszałem, że Domino jeździ bez pomocy, także nie wiem, próbuję sobie chyba utrudnić trochę swoją rywalizację, no ale nie wiem, jak ty to, Dawid, skomentujesz?
No, według mnie Domino nawet bez pomocy jeździ bardzo dobrze. W zasadzie to mu zbytnio nie przeszkadza. Jest tylko taki jeden patent, który ja dobrze opanowałem z TC Override i dzięki temu trochę zyskuję na pojedyncze okrążenie. I on tego nie może używać, bo to wyłącza kontrolę trakcji, a jeżeli on ma wyłączoną cały czas, to jemu to nic nie da. Natomiast patrząc się na jego okrążenia, jak oglądałem, to nie traci za dużo. Jeździ bardzo dobrze, bez pomocy i myślę, że nie tracił, nie zyskiwałby za dużo, gdyby jeździł z pomocami. Aczkolwiek nie wiem, bo w tym sezonie jednak widać, że troszeczkę traci, natomiast moim zdaniem to Kuba w tym sezonie zdecydowanie się podszkolił, zakupił lepszy sprzęt i dzięki temu kręci takie czasy i to Domino nie stracił, tylko jednak Kuba zyskał. A wracając do pytania Bartka, czy Kuba będzie, czy Domino będzie walczył o tytuł, to według mnie on nie będzie walczył. On jest bardzo dobry, ale on jednak widać, że w tym sezonie trochę traci do Kuby. On będzie trzecie miejsce w generalce miał, chyba że ja się nagle odbuduję lub Piotr, Bartek albo Alex, bo to praktycznie my najczęściej jesteśmy w czołówce. A o pierwsze, drugie miejsce będą walczyć Kuba z Dawidem i to jeden z nich będzie na pierwszym miejscu, mam nadzieję, że Kuba, a na drugim będzie raczej Dawid, tak bynajmniej mi się wydaje. No a na trzecim będzie w tym momencie Dominik i jeszcze zapomniałem o Sebastianie powiedzieć, który też będzie walczył z Dominikiem o P3. No ale moim zdaniem to jest wszystko i Domino jednak nie będzie walczył o tytuł.
Nie zapominajmy też, że jest Patryk Kruty, który nie wiadomo z jakich przyczyn nie było go na tym wyścigu, ale myślę, że on też może powalczyć.
Patryk nie będzie raczej walczył w generalce, prędzej będzie w pojedynczych wyścigach wygrywał, bo widać, że on ma jakieś problemy, jeżeli chodzi o ogólnie, żeby cały sezon jeździć. Dzisiaj go na przykład nie było i nawet nie wiemy dlaczego, nie usprawiedliwił się, we wcześniejszych dwóch wyścigach się rozwalił. No i nie dojeżdża do mety. Jak dojedzie, to na pewno będzie w pierwszej trójce, tak bynajmniej było widać w Australii po jego tempie i w Bahrajnie, w którym mnie nie było, no ale słyszałem, że też był bardzo, bardzo dobry, tylko że odpadł z wyścigu, nie wiem dokładnie przez co. No i jak się pojawi, na pewno będzie groźny, moim zdaniem właśnie w pojedynczych wyścigach, ponieważ on się za często rozwala, żeby liczył się w generalce.
No oczywiście przepraszamy Patryka za pominięcie go, no ale to przez to, że jak na razie ma zdobycz punktową. No Patryk nie ulega wątpliwości, że jest bardzo szybkim kierowcą na jednym kółku i zdobycie dla niego pole position to nie jest jakiś wielki wyczyn. Miałem parę sytuacji w tej lidze, na przykład na Australii, w innych ligach też, gdzie jechałem za nim, on jechał pierwszy, ja drugi i wygrywałem wyścig tylko dlatego, że on błąd popełnił. No jeśli poćwiczy trochę jazdę w wyścigu bez popełniania błędów, koncentrację taką przez dłuższy czas, to no może on też odnieść parę zwycięstw, nie wiem czy walczyć w klasyfikacji, no zobaczymy jak to będzie.
Dobra, no to teraz krótkie pytanie, krótka odpowiedź. Lubicie deszczowe tory?
Tak.
Oczywiście.
No to ja mam dla Was bardzo dobrą wiadomość. Prawdopodobnie Malezja jest mokra, patrząc się na czasy graczy, którzy właśnie teraz trenują. Są one dość słabe w porównaniu do tych czasów, które robione są na suchym torze, a więc prawdopodobnie Malezja będzie mokra. Co o tym myślicie?
No według mnie bardzo dobrze. 3 wyścigi już były suche. Ustalaliśmy przed rozpoczęciem sezonu, że parę wyścigów będzie mokrych. Według mnie Malezja to nie jest jakiś strasznie ciekawy tor. No nie jest on najnudniejszy, ale mógłby być lepszy, więc no to, że jest mokry, na pewno uatrakcyjni wyścig, a myślę, że chyba każdy kierowca lubi jeździć na mokrym, bo zawsze to jest jakieś większe wyzwanie i atrakcja.
Aczkolwiek DRS teraz jest, który może troszeczkę przeszkodzić na mokrym. Jeszcze nie wiadomo, czy będzie używany, ale jeśli będzie, to na pewno może być problem na delikatnych łukach, tym bardziej, że ta wersja Malezji jest dosyć trudna. I dodatkowo jeszcze w tym sezonie mamy ABS na low i kontrolę trakcji na medium, co może utrudnić jazdę na mokrym torze. Mogą opony się częściej blokować, no ale jeżeli ktoś umie dobrze zrobić seta i zmniejszy sobie moc hamulców, no to mu się wtedy nie będą blokować, natomiast na pewno to będzie utrudnienie i dodatkowo może mogą być przez to ciekawsze wyścigi na mokrym. No i ja się osobiście cieszę z tego, że Malezja będzie na mokro, ponieważ dla mnie to jest bardzo nudny tor i chciałbym pośmigać trochę na mokrym.
No ale dyskusje co do DRS jeszcze trwają, więc to się wszystko zobaczy, jeszcze nie wiadomo, czy będzie nawet.
Bartek, co ty myślisz o tym mokrym torze w Malezji?
Ogólnie no to ja podzielam tutaj zdanie Kury, że ten tor to jest po prostu dla mnie jest nudny. No nie przypadł mi do gustu, no i mam tylko nadzieję, że zrobienie tego wyścigu mokrym jakoś to uatrakcyjni, że będzie można sobie fajnie powalczyć, no, w miłym gronie. No i mam nadzieję, że Ferrari trochę punktów wywiezie.
To teraz pytanie o Vettelu. Jak myślicie, czy w Grand Prix Singapuru zapewni sobie mistrza?
Mi się wydaje, że powinien, no nie wiadomo, no jeśli Alonso pokaże dobrą formę, teraz to się wszystko zmienia, Ferrari i McLareny są bardzo blisko siebie, na to wygląda. Chociaż no według mnie McLareny są trochę szybsze jednak. Są szanse, ale jest też szansa, że tego nie zrobi. No ale jak to Vettel, no on ma szczęście, więc według mnie zapewni sobie.